Wow.
Siemanko, z tej strony IndieGracz, a to już czwarty odcinek z gry Braid. No, czwarty odcinek, czwarty świat, lecimy. Tradycyjnie, kto chce przeczytać, niech spauzuje. Czwarty świat, czas i miejsce. Zobaczycie, że ten świat będzie popieprzony i chyba najtrudniejszy. Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie tak. Idąc w prawą stronę, czas płynie do przodu. Idąc w lewą stronę, czas się cofa. A do tego możemy iść w lewą stronę i się cofać. Przez shift. No i co teraz? Spróbuj to ogarnąć. No, to akurat będzie łatwe. Zabiorę ci, oddawaj. Tradycyjnie przed, przedmioty świecące na zielono nie podlegają zmianie czasu. Skoczek. No okej. No i co? Nawet muzyczka nie gra, bo jak się co? O Bożeż, no. Chciałbym zabić. Jeszcze raz. Lewituję. Boże, piękne. No i dobra, lecimy dalej, bo... Mhm. Na górę. Tego przeskoczę. Ile to o to chodzi? A może i nie? Takie buty? Czyżby? No nic. Najpierw przejdę tutaj. Ciach, ciach, ciach. Norma u mnie. Oczywiście. <laughs> I co? I kto tu jest panem tego świata? Aha. Nie ja. Boże. Ale będzie zabawy. <laughs> To trzeba być indie graczem, żeby tak paść. U. O krok od śmierci. I tutaj bardzo ważny myk. Musimy otworzyć lewe drzwi, bo jak otworzę prawe drzwi, to prawdopodobnie mnie zabije. Bo jest za bardzo podejrzane. No i co, siupniemy tutaj. Ten już w powietrzu. Dobra, lecimy na górę, ten się tu cofa tradycyjnie. Tylko co teraz? Mhm, tu. <laughs> No niby go zabiłem, ale... O. <laughs> A. Tu trzeba tak. Tu polecimy tak.
Tak, elegancko, proszę bardzo. No i do drzwi. Kołysanka. <laughs> Kołysanka gra i mnie udupiło. Trzeba oczywiście... O, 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 krok od śmierci. Tutaj. No już widzicie, czemu świat będzie popieprzony. Co tu więcej mówić. Teraz to już w ogóle poezja śpiewana. O Boże, nie trafiłem. Widzieliście to? Odbiłem się, on dalej żyje. Uuu. No tam trzeba skoczyć. No co jest? Nie umiesz skakać, czy co? Oj, coś czuję, że to będzie ciekawy odcinek. O, pięknie. Spadająca gwiazda. Tylko co teraz? Mam mu dać żyć. On ma przeżyć. Aha, to o to chodzi. Tutaj, tutaj, ha, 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 gonimy cię. No zginął i żyje. Widzieliście to? Zginął i żyje. Chodź tu, pasożycie. Gdzie uciekasz? Gdzie? Gdzie? A co to, to w kotkę i myszkę się nie bawimy. No Boże, jakieś sensowne, sensowna muzyczka by się przydała, nie jakiś... Op. Op. I co teraz? No miał zginąć. Eee, ale ja mam żyć. A, pięknie. I kto tu jest panem? Aha. <laughs> Oj, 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 może się cofniemy, będzie łatwiej. Razy dwa, razy cztery. O. Tu już jakoś w miarę sensownie. Tutaj na górkę, elegancko. Ojejciu. <clears throat> No dobra, kolejny puzzle. Lecimy dalej, tu gdzieś na dole, o, są drzwiczki. No, polowanie, super, ekstra, bardzo ważny myk. Słuchajcie teraz, zaczynamy tego na samej górze, najbardziej wysuniętego na lewo. Zaraz zobaczcie, czemu mogę ich zabijać, tam co, co z tego, że ich zabiję, jak on ożyje. Jest jaki ma śmieszny nos. Uuu.
Człowiek się doprodukuje, to cofać można. U, czego zabiłem? To nic. O, żyje. Mm. O, o, o. O to chodziło? A jak go zabić, żeby... Mhm, dobra. Teraz kolejnym celem będzie ten tutaj. O, ten fagasik. Tylko tego trzeba zabić, żeby... O, żeby tamten nie ożył. Kolejnym celem będzie ten na dole. Tak mi się wydaje przynajmniej. O. Ha. Co Bożeż. Dawaj, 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 malina. Nie śpi. O Boże, teraz będzie kolejny myk. Trzeba się odbić dwa razy. Boże, jak ja nie lubię tego. No i jak mam się od niego odbić dwa razy? No to, to trzeba być jakimś supermanem. Pięknie. Niby on już zdechł, ale ożyje. Oczywiście, jak w tej grze wszystko jest możliwe, ale oczywiście drzwiczki są otoczone zieloną magią, dlatego tego się nie zamknął po prostu. Lecimy dalej. Żałosny ruch. No będzie żałosny, na pewno. W końcu ja gram. Mhm. Musimy ocalić tego grzyba, który jest po prawej stronie ekranu. Jednak te kwiatki, te, te... Nie wiem, co to jest. Nie podlegają zmianie czasu, dlatego trzeba jakoś tak... Jakoś tak... O, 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 jest gryziony, ale, ale żyje. <laughs> To takie znęcanie się trochę. Co bożeż. Tu, hop. O. I teraz słuchajcie. Takie pęk. Znaczy jak zabrał klucz, idę mu go odebrać. I tak długo nie pożyje. Jak zejść? Aha, tutaj. Okej, on tam już sobie... A, bo weź ten klucz i chodź. Nie chce mi się iść. Tutaj chodź, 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 chodź. Ciap, ciap, ciap. Aha, bunny hop. Tego nawet w C S-ie nie ma. U, skończył się? Hop, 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 hop. To wiedziałem, że to się źle skończy.
Dobra, lecimy z tym koksem, nie ma co przedłużać. Tu powinien być... Czy to jest... A jak? To jest ten znany krwiożerczy królik. Dobra, nic, lecimy dalej. Czas nagli. Elegancko, żadnych niespodzianek. Tu nawet jak wciula to... To pułapka, prawie jak mina. Jakie on ma zęby, patrzcie, jakie on ma zęby. To może zabić, to może nogę odgryźć. Takie milutkie tu hap i ręki nie ma. Teraz będzie taki myk. Kolejny. W każdym razie, czemu on idzie na górę? Aha. Musimy tutaj postać chwilę. Dłuższą chwilę, właściwie nawet to tak. Bo później cofniemy czas, zresztą zobaczycie. Dobra, lecimy. Grunt jest taki, aby teraz tamtego grzybka, który jest odporny na zmianę czasu, przeprowadzić. I po to nam będzie zmiana czasu, cofanie czasu. Zaraz wam pokażę. Oczywiście. O, o, o. Czekajcie, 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 jeszcze raz. Ach, te, te moje zdolności, no widzicie, no. Nie każdy urodzi się taki zdolny, aby przejść od razu tą grę. O, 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 o. I teraz szybciutko. Szybciej, szybciej, szybciej. O, o to mi chodziło. Tylko ty miałeś się tutaj pojawić. Hop. Wiadomo. Zabity. Dwa puzzle? A są trzy? Nie, dobra, dwa, to jest... Tak mi chcieli zmylić. Ruch. Okej. <clears throat> Okay. Oczywiście ocalić. Grzyb jest tutaj normalnie nietykalny, świadek koronny. Nic mu się nie może stać. A i tak później zostanie zabity. To takie trochę... Kurde, nie fair. Jak nie roślinka, to ja go zabiję. No... Ręce opadają. Siup, siup, szybko, szybko. O. Coś go ugryzło? No, lubię być gryziony, widać. Szybciej, szybciej, niech się schowa. O. No. Czy te kwiatki pojawiły się dwa razy? Tak szybko? No chyba... Aj. Tu będziemy musieli skorzystać z cofania czasu. Albo i nie. Stare dobre chmurki. Faza. Okej, okej.
Błyskawicznie. Ting, czaczing, ma klucz. Oczywiście go. Oczywiście go zjadły te potwory, no nie mają serca, zero litości. Mhm, a ja ominę, będę sprytniejszy. A i co? To już możesz zginąć tam. O, a co mi tam? Czy ja cię zabiję, czy ktoś cię zabije? Co za różnica? Na górę. I tutaj będzie trochę problem, ponieważ to się pojawia znikąd i tak szybko trzeba będzie skakać. O! Pod żadnym, po, pod żadnym pozorem nie otwierajcie tych drzwi, przy których stoję, ponieważ nie wiem, co się stanie. Ale skoro te drzwi działają, to te nie mogą działać. Logiczne. Niby taka banalna gra, to proszę. No, czemu się dało ugryźć? Jeszcze trochę podejdę. Hop. Okej. Okay. Żyjemy. Teraz w dół, siup, szybko, szybko, szybko. O Jezu, jak zapieprza. Czy to była chmura, która przeleciała? Wow. Aha. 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 Myślałem, że to będzie takie proste. Oczywiście tutaj, a siup, taki cheat. Układanki nie układamy, ułożę pod koniec. Teraz nie będzie takich niespodzianek jak w pierwszym świecie, znaczy w świecie drugim, bo tu nie wiem, dlaczego gra się zaczyna od drugiego światu. Gdzie jest pierwszy świat? Światu, świata, od świata. Gdzie jest pierwszy świat? No właśnie. Aha, co teraz? Ohoho. Trzeba się nakombinować. No co jest? Oddawaj ten klucz. Boże, nawet jak klucz nie jest odporny na... na cofanie. No nic, przejdziemy tędy i go zdobędę. O, hop. Teraz tutaj. Uruchamiamy. Tutaj tak miało być, trzeba wyskoczyć. Trzeba wyskoczyć. Okej. Tu, tu trzeba postać chwilę. Tak, tak mi się wydaje. Bo on chyba musimy go zabić. On zabierze... No nie wiem, czekajcie chwilę. Zabiję cię. Chodź tu do mnie. Puk. I on się powinien odrodzić. To będzie coś takiego. Aha. Miałem go złapać. Da się cofnąć? Nie da się. Oczywiście, bo to jest ten taki mistrzu.
Się narobiło teraz, kurde. Jeszcze raz muszę tędy przejść. Oj, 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 się trzeba nakombinować. No ja rozumiem, gra, gra logiczna, no ale trzeba aż tak. Szczelaj tym grzybem. Dobra, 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 dobra. Oddaj mi klucz. Ty, dawaj klucz. <laughs> Dlaczego? <laughs> Dlaczego? Za jakie grzechy? Byłem tak... Właściwie to mogłem? Nie mogłem. Jeszcze raz to samo. Grzyb mi spokoju nie da. Ha, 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 i co, nie tylko ty jesteś nieśmiertelny. Dobra, jedno już mamy. Lecimy dalej, teraz jak? Trzeba będzie odblokować tamte drzwi. Tylko jak je odblokować? No muszę się cofnąć, bo... Brawo, geniuszu zła. Aha, już wiem. Ten oto tutaj by zabrał ten klucz. O, o, o. A może i nie? O, dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. Franco jedna. Ha. Odblokowałem. No przyszedł. Ty wątpisz? Właściwie to nie wiem, co zrobił. Ale mam klucz. Haha. Okej. To jakimś cudem mi się udało. Jeszcze nie wiem jakim. Ale działa. Także tak trzeba zrobić. Wyczułem koniec. Czyżby zamek? Gdzie jest ten zamek? To jest ten zamek? Taka rudera? Nawet nie pomalowali, tylko odpada.
<laughs> Patrzcie na ten motyw. Ua, ua, nic nie powiesz. O, hej tam, hej tam. Bardzo mi przykro. Przykro ci mi, przykro. Ale księżniczki nie ma, haha, spadam stąd. Adios. Nie mam dla ciebie nic. Uciekaj ode mnie. Goni mnie Godzilla. O. No to co, układamy. Tradycyjnie. Mm, teraz jest tyle tych... Oj, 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 teraz to może być problem. O, to już jest coś. To już było łatwe na razie. Tak, tak, tak. Kurde, co nie mają z tym takie zakończenia dzikie, no takie... Jakieś... Hmm. Ho, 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 nie pasuje. O, okno. To już coś, to już będzie, o, proszę bardzo. Z oknem nie mam problemu. Tak, jakieś niewymiarowe to okno, ale... To będzie tak. O, to nie okno, to drzwi. Oj, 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 to się narobiło. Tajemnicza ta gra taka. Mhm. No, to już tutaj, to już jestem w domu. To będzie gdzieś tu. Oczywiście to będzie gdzieś... Ohoho. He, he, he. Tu. Mhm. <clears throat> No. No i proszę bardzo. Obrazek ułożony, świat czwarty zakończony. Sprawdźmy drabinki, ale pewnie jest. Rzeczywiście jest. Jeszcze dwie drabinki, dwa światy, czyli dwa odcinki. Ale to nie wszystko. Także ja kończę, żegnam się. Cześć.